Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński, Jaryca po 17:30, Kadłubek Niewincenty, pęka, po prostu pęka przed Mateuszem Morawieckim. Wiecie Państwo, najpierw nakręcił te wszystkie działania przeciwko Morawieckiemu i ludziom Morawieckiego, między innymi te wykluczanie z PiSu tych ludzi Michała Dworczyka w tych strukturach wrocławskich PiS, atak na Waldemara Budę, pani Wojciechowskiej van Haukelom, no i oczywiście ataki maślarzy, czy tych, nie wiem, wazeliniarzy na Morawieckiego. Wiecie, po tym, kiedy Morawiecki się postawił, Morawiecki nie zgodził się na to, żeby przyjechać do Kaczyńskiego na tą Tintojrę, czy na tą, nie wiem, komisję kontroli partyjnej, czy jak to się nazywa teraz u nich tam, to Jarosław Kaczyński nagle zorientował się, że Morawiecki ma dużo stronników i Morawiecki postępuje zupełnie inaczej niż wydawało się Kaczyńskiemu, bo Morawiecki wcale nie chce wychodzić z PiSu. Oni wszyscy dochodzą do wniosku, że PiS to wspólna sprawa, że oni się przyczynili do tego, żeby byli w tym miejscu, w którym są. Dostają mocną w skórę, sondaże lecą na łeb na szyję, ale oni mają inne koncepcje. I Kaczyński teraz chce już zakończyć wojnę. Chyba pierwszy raz, bo zwróćcie uwagę, kiedy Jacek Kurski napisał takie oświadczenie chyba, czy materiał o Morawieckim, Kaczyński go zganił. Kaczyński go zganił, oczywiście otrzymał też taką odpowiedź od byłego rzecznika Morawieckiego, to jest jasne, Piotra Müllera, ale Kaczyński najbardziej chciał wtedy, kiedy zapraszał Morawieckiego na to spotkanie na Nowogrodzką, przepraszam, chciał wspólnego zdjęcia. To znaczy Kaczyński jeszcze tak funkcjonuje często w takim starym zakresie, jeżeli chodzi o przekaz medialny. Znaczy myślał, że jedno wspólne zdjęcie, na którym będą i maślarze, i harcerze, tak jak oni tam są określani, i Jarosław Kaczyński pośrodku, załatwi sprawę. No nie, no Morawiecki rozumiał, co to jest i nie zgodził się, nie przyjechał. Między innymi dlatego też, żeby tego zdjęcia nie było. No, on był razem z panią Szydło, byłą premier i z Obajtkiem mieli to swoje spotkanie z ludźmi, z wyborcami. I słuchajcie Państwo, co mówi Kaczyński. I cytuję Wirtualną Polskę. Kaczyński o napięciach w PiS, interesy personalne na szóstym miejscu. Prezes PiS Jarosław Kaczyński zdecydowanie odniósł się do wewnętrznych konfliktów w partii, które w ostatnich dniach przybrały na sile. Takie spory, jakie w tej chwili z błahego powodu zaczęły się toczyć, wybuchły, powinny się jak najszybciej skończyć, oświadczył lider ugrupowania. Wiecie Państwo, Kaczyński, który jak długo pamiętamy, całą tę polityczną narracja opierała się tylko na kłótniach, sporach. To jest to, co mówił pan minister Jarosław Sikorski, że Kaczyński, jak wejdzie do pustego pokoju, w którym są krzesła, to krzesła się pokłócą. No wiecie, teraz te krzesła i stoły się pokłóciły <laughs> już tak, że on już nie ma na czym siedzieć, czy nie ma przy czym siedzieć. I pierwszy raz widzi, że to mu już rozwala wszystko, bo pamiętajcie, że on był zawsze zwolennikiem tego, żeby pójść do wyborów i żeby funkcjonować w jednym ugrupowaniu. Natomiast jak mógł, podsycał to, żeby Koalicja Obywatelska czy ugrupowania no, kojarzone tutaj z tą teraz ugrupowaniem rządzącym, dawną opozycją, były podzielone. To on jak najbardziej tutaj rekomendował oddzielne pójście Hołowni, oddzielne pójście Kosiniaka-Kamysza, oczywiście Lewicy, tutaj jeszcze był Zandberg, to wiecie Państwo, ta konsolidacja przeszkadzała. No i teraz wszystko zmierza w odwrotnym kierunku, bo istnieje poważna szansa, że tutaj będzie duży blok koalicyjny, a u Kaczyńskiego podzielą się. To jest straszny problem i zobaczcie, co on dalej mówi. On dalej. W Prawie i Sprawiedliwości doszło w ostatnim czasie do wzrostu napięcia między frakcjami. Pod koniec źródła PAP informowało o trudnych relacjach między otoczeniem Mateusza Morawieckiego a politykami dawnej suwerennej Polski i Zbigniewem Ziobrą. I Zaogniła tę sytuację nieobecność na tym <laughs> sądzie jego partyjnym. I teraz co on dalej mówił. Prezes PiS przyznał, że w partii toczy się spór o podłożu personalnym, ale zapewnił, że nie zagraża on jedności ugrupowania. Podkreślił jednak, że indywidualne ambicje polityków muszą zejść na dalszy plan. Interesy powinny być nie na drugim, tylko na szóstym miejscu, bo są nieporównywalnie ważniejsze sprawy, stwierdził Jarosław Kaczyński, kupując sobie dworek. Nie, nie, to ja dodałem. <laughs> Chcąc kupić sobie dworek. Tak. Takie spory, jakie w tej chwili z błahego powodu zaczęły się toczyć, wybuchły, powinny się jak najszybciej skończyć i mam nadzieję, że szybko się skończą, dodał Jarosław Kaczyński. Wiecie Państwo, tak chyba szybko się nie skończą. No, Jarosław Kaczyński tutaj opieprzył Kurskiego, bo Kaczyński potwierdził, że w poniedziałek rozmawiał z byłym szefem rządu. Efekty będzie można ocenić po nieco dłuższym czasie. Ale sama rozmowa nie była najgorsza, podsumował prezes PiS. Dodał, że umówili się w pewnych sprawach i odniósł się do aktywności Jacka Kurskiego. Były prezes TVP na Platformie X krytykował medialne wypowiedzi Morawieckiego. Kaczyński w świetle swojej rozmowy z byłym premierem ocenił wpis Kurskiego jako wydarzenie niefortunne. No wiecie Państwo, Kurski nie zrozumiał, bo Kurski jest do czego innego przyzwyczajony. Zawsze jątrzenie, wynajdowanie jakichś powodów do kłótni było świetnie przez Jarosława Kaczyńskiego przyjmowane. No i teraz jest inaczej. No on nie wie, co z tym zrobić. No Kaczyński tego nie chce. Kaczyński ma jeszcze inną koncepcję, bo szanowni Państwo, Kaczyński jest naprawdę zły na Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki go nie poparł. Karol Nawrocki nie przybył na jego kongres PiSu. Karol Nawrocki tak go potraktował w tym marszu, nie szli razem w Marszu Niepodległości. Nie był na tym jego pochodzie, który się zamienił w wiec zamiast pochodu na Placu Zamkowym. Karol Nawrocki rozmawia z Mentzenem. Karol Nawrocki uśmiecha się do Brauna. Jarosław Kaczyński też próbował uśmiechać się do Brauna, ale tam mu wytłumaczono, żeby tego nie robił. Dokładnie jak tak, kiedy była awantura o dodatkowe tam wpisy w kodeksie karnym odnośnie traktowania tego, że obrażanie Polaków, jeżeli chodzi o obciążanie nas odpowiedzialnością za Holokaust. No, wywołano niepotrzebną awanturę z Izraelem i summa summarum po kilku miesiącach zostało wezwanych dwóch posłów PiSu do jednej z placówek Mossadu w Wiedniu i postawiono im ultimatum. Wzięli zeszyciki i zapisali sobie, co mają zrobić. Wstyd. Naprawdę wstyd. No i wypełnili to i tak było. I teraz sytuacja jest podobna chyba. Jarosław Kaczyński, jeżeli chodzi o Brauna, to się wycofuje. On mówi, że on będzie tylko wyciągał ludzi z Brauna. Nie spodziewam się, żeby Jarosław Kaczyński miał jakąś ofertę dla tych ludzi od Brauna, żeby ich wyciągać. Na pewno część ludzi od niego tam idzie, udając, że idą tylko po to, żeby Jarosławowi Kaczyńskiemu te ugrupowanie przynieść na tacy. Jest inaczej, ale on ma tutaj wspólny pomysł i robi to również Nawrocki. I ma tutaj wspólny pomysł z Morawieckim, bo ukazał się kolejny materiał, taki już drugi, podobny o tym, jak funkcjonuje Nawrocki, kim jest Nawrocki, co się dzieje wokół Nawrockiego. I on jest rozpowszechniony wśród ludzi PiSu. I wiewiórki mówią, że Kaczyński rzuci na tę szalę, żeby znowu przyciągnąć Morawieckiego, takie hasło, że po kadencji Nawrockiego nie będzie PiS popierał go jeszcze raz, ale że to Morawiecki byłby kandydatem na prezydenta. Zobaczcie Państwo, no to jest takie rzeczywiście, no nie wiadomo, czy jeszcze ktokolwiek z nich będzie miał możliwość mieć na to jakiś wpływ. Natomiast ta informacja, ja mam tą informację dwuźródłową, rozbawiła mnie. Nie spodziewam się, żeby Morawiecki się na to zgodził. Jak widzicie, Morawiecki nadal działa po swojemu. Zrobił drugą wigilię. Ta druga wigilia dla Kaczyńskiego jest naprawdę bardzo niewygodna. Do Morawieckiego z pewnością wyrywają się ludzie na tą wigilię. No, Jarosław Kaczyński będzie musiał jakoś sobie z tym poradzić. Już o tym Państwu mówiliśmy, ale teraz znowu puszcza sygnały, żeby pogodzić się z Morawieckim. Kaczyński pękł. Kaczyński już rozumie, że w tej chwili, jeżeli Morawiecki nie chce wyjść z partii, ci jego ludzie mają pomysł na reformowanie partii, to jest podobno partia demokratyczna, i oni przyjdą i powiedzą, że chcą razem wydawać pieniądze. I zobaczycie, że to zadziałało na Kaczyńskiego najlepiej. Kaczyński tego się boi, on tego nie chce, on sobie tego nie wyobraża, bo on sam chce panować nad funduszami, które przychodzą w ramach subwencji ze Skarbu Państwa i te, które dostaną od ludzi. To Kaczyński chce wydawać, chociażby na swoją ochronę. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.